Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem szotownia i odbierz darmową skrzynię oraz bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności takich jak Blik czy PaySafeCard. Twórz własne skrzynie lub wybierz te dostępne na stronie. Stwórz lub dołącz do ulubionych bitew o skiny. Korzystając z dostępnych trybów wbijasz poziom, który pozwala otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz zdobywać dodatkowe bonusy. Zdobyte skiny możesz wypłacić natychmiastowo. Nie zapomnij o użyciu kodu szotownia. Link w opisie.
Ty umiesz Insta, Shelly?
Na Insta nie umiem. A co?
A umiesz, a umiesz robić plus W i jump throw? Umiesz, tak?
Umiem, no.
Tu jest ten trójkąt, to Przeciwprostokątna na środku przeciwprostokątnej plus W jump throw.
no. Oho, zajebiście.
To musisz jakby tapnąć tylko to W.
No nie, kurwa.
Może dwadzieścia.
O Jezu!
Spróbuj trafić. Jak trafisz z pięciu, no to, no to koniec. To pozbieramy i pójdziemy na backhand. Tak i... Opa, w rakiecie. W rakiecie. Zobacz. Tu.
Nie, no nie, to jest takie bardziej y, niecodzienne pytanie. Yy, powiedz mi, kochana, dziurkę, dziurkę od gówna, jaką masz?
Co to jest w ogóle?
Dziurka od gówna. <laughs> A prosta piła. Jaką masz dziureczkę od gówienka.
Ale ja nie, ja nie robię takich rzeczy, ja kwiatki mam tylko.
Wewnątrz.
A ja nie kumam, no, bo ja jeszcze jestem teraz na... Yy, uczę się silnika, teraz wykład o silnikach jest. I ja mam teraz pytanie jedno, podstawowe moje takie. Bo podjeżdżasz na stację, tankujesz benzyną i wyjebane, nie? A z elektrykiem to co? Czy stoisz i ładujesz?
I czy, każdy niech ma smoka w tej rundzie, dobrze? Każdy.
Pieniądze mi wysyłasz?
I, i grajmy na razie spokojnie, jak coś będzie na blisko, to rzucamy smoki, trzymamy ich smokami jak najdłużej, dobra?
Dobrze wiesz, że Piotrek teraz gra.
ja znajduję mi najpierw.
Wpadłbyś może teraz Na trochę zabawy jak za starych lat uśmiechnięta buźka.
Dobra.
Jak wejdziesz oknem, nikt cię nie zauważy, a Lusia śpi buźka mrugająca okiem.
Też Paweł na daszek?
Mogę dać flasha na mid, jak chcesz sobie sprawdzić.
Ej, kurwa, tak jebanie jesteś jeszcze mi donatami, nie?
Daj Paweł smoka pierwszego i ci boostuję na daszek.
Ale na razie oni na B coś walczą.
No tak, tak, a żeby się wyrzucił.
I nie wiecie, co mi się śnił? Pewor, który był Żydem i był dźwięk taki. Pewor był Żydem z pejsami, nie? I stał tak przede mną i mówił tak. Dej, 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 dej. I maszyn, a maszyna robiła takie dej, dej. A mi się śnił Pewor, jak z pejsami stoi i <laughs> tak z ręką i mówi dej, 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 dej. Rozumiesz?
E, albo to było w piątek. Idziemy do Ubera, żeby już wracać do hotelu, no bo na sobotę, żeby było być, żeby być gotową na P G A. I jakaś taka grupa takich trzydziesto-czterdziestolatków, którzy chcą być młodzi, stoi, nie? Panienka, panienka, pan i pan. Jeden pan tak mówi: znam cię! Grasz w C S A! A ja tak <laughs> blisko, w Lola, idę dalej. I krzyczy za mną: ładne włosy! Ja tak, o, dziękuję! I wiesz, idziemy dalej do Ubera, a on krzyczy za mną: posklejałbym je. Takie da fuck.
Wczoraj na koncercie Chivasa był Michał Wiśniewski? Grubo. Co to za gówno? No masz napisane c***, to sobie włącz i posłuchaj, kurwa, albo zamknij ryj.
Pokaż mi ją teraz, a nie potem!
Oczywiście jest, dojebanie jest. Zobacz, tu jest taka uzbrojona specjalna zrobiona, widzisz na X-a. Kurwa, kurwa!
Musiał jechać to naprawić, ale to zamieniałem się, to jedzie Panter.
No.
Ale ty też już jedź, już jedź, może ja.
Szyba był.
Do rampy będzie spierdalał chyba.
Ono było otwarte, czy o chuj tu chodzi?
Ja pierdolę.
Może tak.
Spróbuj sobie może zachować to gibera, jak dasz radę.
No.
Przepraszam bardzo, jest tu jakiś policjant? Albo szeryf?
Proszę się. O Jezus. Dobra, już, już. Widzę, że wszystko...
Nie ma kierownika i chuj!
Co jest, kurwa?
Nie ma B A P-owca, jebać to kurwa, pracować mi do Pracować mi!
kurwa dzieje? Co to było?
Nic nie było kurwa!
Dobrze, idziemy
Ja ci sprawę załatwię, Janek!
Do roboty kurwa!
Getto mi, słuchaj, bo ja tutaj patrzę, jak jest zasięg.
Zajebiście, nie? W porównaniu do Faceita. Na Faceicie to się kurwa grać nie da. Ej, kurwa, ej, słuchajcie, widzicie? Że ten typ tam wybiegł mi kurwa na ekranie. <laughs> Myślałem, że to kurwa gościu mi wybiegł z domku. Kurwa, rozumiecie? Jaki mindfuck dostałem? Kurwa! Ej, widzieliście to?
Ej, a znacie to? Box stop?
Ej, a co sądzisz, ej, a co sądzisz o tej, nawet, ja pierdolę, ej.
Może jest tak, słuchaj, że Niko pyta Snax, co robimy? A Snax na to...
No właśnie.
Czyli coś było w tym Singapurze.
Może coś było, słuchaj.
No.
Może właśnie, może... Pago, nie wchodź tu na razie z Paką. Możesz spalić galę, spal se galę, Pago.
Flesza na galę?
Ogólnie
Kurwa,
Odejdźcie z Jarkiem razem.
Fejkujcie trzy...
Weźmiecie za wymianę. Ja żonę oddam swoją własną.
Dzień dobry, o co chodzi?
Kurwa, i coś ty zrobił, Bytomil? Tłumacz się teraz.
Ja mu... Ja mówiłem! To mi nie wierzyliście!
Wsiadaj na ten samochód, stawaj i rozmawiaj z nimi. Rozmawiaj z nimi, bo ja nie wiem, co tutaj zrobić.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, że jesteście i generalnie możecie... Dziękuję, że mnie uratowaliście! I generalnie możecie już odlecieć. Wszystko działam tak jak każecie, także wszystko git malina.
Ja pierdolę.
Look this headshot, guys. Look this headshot now.
Okay.
Fuck.
Go back, go back, go